Witajcie kochani na moim kanale Nieznana Ścieżka. Ja mam na imię Katarzyna i dzisiaj przychodzę z szybkim przesłaniem. Jeżeli je widzisz, jest ono dla Ciebie. Szóstka buław, as mieczy oraz paź mieczy. Kochani, szóstka buław mówi, że masz już przewagę, masz kompetencje, doświadczenie, dowody na to, że potrafisz zrobić coś bardzo dobrze. To nie jest etap muszę się czegoś nauczyć, ale etap powinnam to pokazać światu. As mieczy mówi do Ciebie teraz czas jest na decyzję, na jasność, bez wahania, bez sprawdzenia tak zwanych opcji trzeci, bez, bez pytania kogokolwiek o zgodę. Chodzi o jedno konkretne zdanie, które zmienia kierunek. Może to być robię to, ruszam, publikuję, startuję, mówię głośno. No i na koniec paź mieczy pokazuje następny krok, to jest komunikat, informacja do świata, ogłoszenie. Może to być post, oferta, C V, rozmowa, pierwszy film, pierwszy klient. Nie musisz być gotowa na finalny poziom, ale na to, by ruszyć do przodu.